Uwielbiam cukierki! Ale mam dziś chętkę na słodycze. Zobaczmy, co tam na TikToku. <laughs> TikTok plus przekąski. Może tym razem coś słonego? Idealnie. Co ja zrobiłem? Okropnie boli. Muszę iść do lekarza. Potrzebuję pomocy. Nie mogę wytrzymać z bólu. O nie, w czym problem? Boli mnie ząb. Za dużo słodyczy. Nie masz gorączki. Bez obaw. Lekarz zaraz cię przyjmie. A ty nie jesteś lekarzem? Chwileczkę. To nie jest zwykły szpital. Co tam jest napisane? Szpital dla wampirów? Co? Nie, nie, nie rób mi krzywdy.
Nie gryzę zbyt mocno. Płetwy to nie miejsce dla syrenek.
Niby dlaczego?
To nietypowy szpital. Leczymy wampiry, ludzi i nietoperze. A teraz nawet syreny? Cóż, niech no się przyjrzę. Zęby to moja specjalność. Stój spokojnie. Jesteś bardzo dzielny. Przytniemy tu i tam. Otwórz buzię szerzej. To dopiero uparty ząb. Jak ci się podobają?
Dałaś mi kły? Po co? Mnie po prostu boli ząb.
Trzeba było tak od razu. Potrzeba mi trochę sznurka. Złap się czegoś. Zaraz cię wyleczymy. To sprawdzona metoda.
Może jednak nie?
Przygotuj się. Raz.
Przepraszam.
To musiało boleć.
Skończyłaś z tym pacjentem?
Nie zupełnie. I jak?
Chyba zadziałała.
Odpocznij sobie tutaj.
Dzięki. W końcu mogę jeść. A, zgłodniałem.
Co to za straszliwy zapach? Wydaje się znajomy.
Czegoś brakuje. Wyraźnie mówiłem dużo czosnku. Dobrze, że mam własny zapasik.
Jak możesz to jeść? To obrzydliwe! Za to ten pajączek...
Pająk?
Hej! O nie!
Sorki.
Zgładzona przez czosnek! To za niechlubny koniec!
Pomogę ci. Ups.
Uważaj z ogonem. Żyjesz?
Moja szyja.
Dobrze, że jesteś w szpitalu. Kołnierz ortopedyczny. Specjalnie dla syreny.
Wielkie dzięki.
Coś ci się płetwa skrzywiła. Naprostujmy ją.
Nie marudź. Musimy ci unieruchomić ogon. Jesteś w dobrych rękach. Elegancko cię zabandażuję. Tylko leż spokojnie.
Sam nie wiem.
Nadal boli? Mamy coś na to. Znieczulenie. Huh? Gdzie on się podział?
Nie znoszę igieł.
W takim razie spójrz mi głęboko w oczy.
Okej. Moja pani...
Połóż się i zrelaksuj. Doskonale. I wracasz do siebie. Nieźle.
Gdzie ja jestem? Przysnęło mi się? To nie moje.
Teraz już są piękne nóżki. <laughs>
Co za dziwny sen. Co się dzieje?
Jesteś prawie wyleczony.
Naprawdę, super. Coś mi się przewraca. Pani doktor, pomocy.
Co znowu?
Brzuch mnie boli.
Zrobię szybkie USG. Uwaga, zimny żel. Ale pomoże mi zajrzeć do środka. Zobaczmy, co tam się dzieje. Tego się nie spodziewałam. Ławica małych syrenek.
Jak to?
Jesteś w ciąży.
To niemożliwe.
Ups, mój błąd. To tylko mój projekt artystyczny.
Daj mi to. Hej, wypuść mnie stąd! Po prostu mam zaparcie. Mogłem się domyślić. Muszę iść do łazienki.
Żebyś wiedział. Jak smacznie sobie śpi. Komary? Wiadomo, czego chcą. Świeżutka. Hej, kto ma ochotę na przekąskę? Nie przemyślałam tego. Zostawcie mnie w spokoju.
Co jest grane? Swędzi mnie. Zostałem pogryziony, nie chcę zostać komarem.
Wynoście się i nie wracajcie. Nareszcie. Pozbyłam się ich. Wszystko w porządku? Co się tak drapiesz?
Pogryzły mnie komary.
Na to wygląda. Coś na to poradzę. Tadam!
Wow, dzięki. Zimno mi. Ale przynajmniej nie swędzi.
Miło słyszeć. Jak coś zjesz, to się rozgrzejesz. Smacznego!
To ma być jedzenie? Wyglądają jak części ciała.
Najlepiej jeść polane sosikiem. To wampirza specjalność. Dodaję nieco pikanterii. Proszę bardzo. Jak ładnie pachnie.
W takim razie chyba spróbuję. Czy to powinno być takie oślizgłe? Zaryzykuję. Im szybciej zjem...
Oryginalny smak.
I jak? Coś taki zielony.
Nie wiem, niedobrze mi.
Ale czemu? Jedzenie jest okej. Może sos? A! Dekady po dacie ważności. I co ja z nim zrobię? Chwilka, już wiem. Muszę wyssać truciznę.
Co? Znowu usnąłem? Co pani robi?
Za momencik. O to chodziło. Ale syf. Zdecydowanie wolę krew.
Dzięki za ratunek, ale będę już leciał.
Nie tak szybko. Najpierw musisz zapłacić.
Rachunek? Nie zabrałem gotówki. Co ja właściwie mam? No proszę.
Co to ma być? Muszelka?
Powinna wystarczyć. Narka!
Nie sądzę. Nie wyjdziesz, dopóki nie zapłacisz. <laughs>
Nie mam kasy. Mogę zapłacić w naturze. Zgoda?
Krwią? Jak najbardziej.
Ach. Jedna porcja syreniej krwi. Ekstra słodka.
O tak! Już czuję ten upojny aromat.
Tak, tak, świeżutka krew. Na pewno nie sok pomidorowy. Wszystko dla ciebie.
Dziękuję! Wspaniale!
Lepsze niż kasa, co?
No nie wiem, coś tu nie tak. To na pewno twoja krew?
Jasne.
Nie oszukujesz mnie, aby? Nie znoszę kłamców. Pomidor?
Nie. To zupełny przypadek.
Nic wielkiego. Przejdę na weganizm. Czemu nie? Miłego życia.
Hurra! Kto to? Moja miłość? Zostawiła mnie. Moje życie straciło sens.
Znowu zasłabł. Sprawdźmy. Od razu widać, w czym problem. Trzeba wymienić złamane serce. Nie ma czasu. Zaczynam operację. Ale tu bałagan. Myślałam, że ma węża w kieszeni. Nie poddawaj się. Pęknięte, jak podejrzewałam. Gdzieś to miałam zamiennik. To nie to. A, tutaj! Rozmiar w sam raz i porządnie bije. Nada się. Wystarczy zamontować. Obudź się.
Jak moje serce?
Wszystko będzie dobrze, kochanie. Nie musisz mi dziękować. Co się tak gapisz?
Wyglądasz jakoś inaczej. Chyba cię kocham.
Ale uparty smark. Ha? Kochasz mnie? To twoje nowe serce.
Nieważne, kocham cię. Zaczekaj.
Wszystkie płetwiaste laski na mnie lecą, bo jestem królem syren.
Ale przystojniak.
Hej, dziewczyny.
Cześć, Timmy. Przepuśćcie mnie. Hej, przystojniaku.
Uuu, sorki. Kujon.
Mój naszyjnik. O nie, o nie.
O rety, mój ogon jest na widoku. Nie! Auć! Syrenka! Czyja to muszelka? Co się dzieje? Gdzie ja jestem? Co my tu mamy? Skrzynia skarbów? Zobaczmy, co w niej jest. Do czego to ma być? Do dłubania w uszach? <laughs> O, recepta na pryszcze? Aha, najwyraźniej nie do uszu. A? Auć! O nie! Ten jest większy od innych. Muszę się go pozbyć. No dalej, ochyda. Od razu lepiej. O rany, cóż to takiego? Rybka utknęła w gigantycznym pryszczu. Trzymaj się, mała, uratuję cię. Udało się. Co za maniery? Z drugiej strony smakuje jak kurczak. Niestety wciąż mam kilka pryszczy. O, jakieś światło. Co dla mnie masz, piękna muszelko? Wow! Wypróbuję to na pryszcze. Niebiesko-zielonkawe jak kolor oceanu. Akurat dla syrenki. Zaraz się przekonam, czy są w ogóle skuteczne. Śmiesznie to wygląda. <laughs> Czuję okropne mrowienie na skórze. O, wciąż jestem brzydka. Mam zbyt suchą cerę. Już wiem. Skrzynio, pomóż mi jeszcze raz. Co tym razem masz dla mnie? Gadżet kosmetyczny? Wow, niesamowite! Będzie jeszcze lepszy z błyszczącym peelingiem z Morza Karaibskiego. Wystarczy wysypać trochę na gadżet, nawet w takim samym morskim odcieniu. Wow, przyda mi się do tego pianka. O, aha. Właśnie tak, nie mam co sobie żałować. A teraz na poważne Ha, jak to? Najwyraźniej nie potrzebuję już okularów. Delikatnie pocieram gadżetem twarz. O, praktycznie czuję, jak ściąga brud i martwy naskórek. O, i gotowe! O, nieskazitelnie czysta cera. Ale coś jest wciąż nie tak. Au! Jakaś taka naciągnięta? Dlaczego dziewczyny muszą przez to przechodzić? Au, auć! O, fuj! Chyba wezmę dalszą pomoc.
Już idę, moja pani. W czym mogę pomóc?
Pomożesz mi zregenerować skórę.
Jasna sprawa. Połóż się wygodnie, a ja się wszystkim zajmę. Jestem trochę śluzowaty, ale mam cudowne działanie na cerę.
30 minut później.
Skończyłem.
Nie wiem, jak ci dziękować, mój mały przyjacielu.
Nie ma za co, moja pani.
Pa, pa. Doskonale. A no tak, prawie zapomniałam. To skutecznie ujędrni moją skórę. Bardzo proste w użyciu. Więc do dzieła. Jakie to relaksujące. Poproszę więcej rąk. To jak spa dla twojej twarzy. Aha, mięciutka jak pośladki niemowlaka. <laughs> O nie, mam oczy pandy. O, zmarszczki pod oczami? Coś dla mnie masz? Już cię otwieram. Niby co mam z tym zrobić? Nie zaszkodzi spróbować. Jakoś nie pomaga. A może trzeba... Wow! Udało mi się otworzyć. Okej. Obrzydliwe. Już chyba rozumiem. Umieszczam te płatki pod oczami. A trzeci gdzie? Pod nosem? Doskonale! W międzyczasie poczytam sobie książkę. Interesujące. Zajmę się roślinkami. Zrobię selfie. Ups. Czas zdjąć płatki. Nie mogę się doczekać, aby zobaczyć rezultaty. Tadam! O, idealnie. O, co to? To zdecydowanie nie jest miejsce na brwi. Hej, skrzynio, tego właśnie potrzebuję. To będzie bolało. Aaaa! Miałam rację. Skąd syrena w ogóle ma tyle włosów? To jeszcze nie koniec. Trytonie, daj mi siłę. Orzesz, kiedy to się skończy? Aaaa! Wreszcie wolna od owłosienia. Fuj. O, Timmy, mój książę z bajki. Wkrótce będziemy razem, kochanie. Mua. Moja miłość do ciebie jest głębsza niż ocean. O, to wszystko za mało. Potrzebuję wyjątkowego makijażu, żeby go oczarować. Dobrze, że mama nauczyła mnie kilku rzeczy na temat kamuflażu. Do ucieczki przed złymi ludźmi. Użyję kolorów przypominających ubarwienie różnych morskich stworzeń. Delikatnie wklepuję w skórę. I już! Imitacja łusek. Specjalnie dla modnej syrenki. To mi daje jeszcze inny pomysł. Będę potrzebować tego. Różne tekstury i wzory dla różnych kolorów. Niebieski i różowy. Makijaż w stylu koralowym. Wow! Efekt przeszedł moje oczekiwania.
Hej, uważaj! Może chcesz się czegoś napić?
Kto to powiedział? O, to ty! Jasne, napiję się.
Częstuj się!
Dzięki. O, Chwileczkę. Przyszła mi do głowy ciekawa sztuczka. Będę miała usta pulchne i czerwone jak wisienki. Tego właśnie oczekiwałam. <laughs> Fuj! Glony! Och, mroczne strony bycia syreną. Dokładnie tego potrzebuję. Nie jestem co prawda pewna, czy... Ostrożnie. Okej, tego się nie spodziewałam. Prawdziwa perełka. Perfekcyjny dodatek. Perły i kwiaty. Obdarzcie mnie swoim pięknem. Czasami niezbędna jest szczypta magii. Wow! O, zaraz! Moje dłonie! Wyglądają potwornie! Skrzynio, pilnie potrzebuję porady! O, dzięki! Co ja bym bez ciebie zrobiła? Dobra, najpierw wypróbuję to. Kojąca i przyjemna pielęgnacja dłoni jest dobra dla każdego. Załatwione! Czyste i świeżutkie. Na skrzela Trytona! Jeszcze nie koniec? Mam nadzieję, że to zadziała. Rękawiczka? Interesujące. To coś w rodzaju zimnego kompresu na dłonie. Cóż, chwila prawdy. Wow! Nie mogłabym sobie wymarzyć piękniejszych dłoni. Hej, co jest grane? Jacyś źli ludzie znowu próbują mnie złapać? Niewiarygodne! Chwileczkę, czas na kolejne zaklęcie. Uroczy materiał na mój nowy strój. Aha! Śliczny, wzorzysty top. Przydałby się dodatkowy akcent z morskich głębin. Tak jest! Najlepsi przyjaciele syreny to nie diamenty, tylko muszle. Wow, jestem z siebie taka dumna. Kompletna metamorfoza. A to znowu co? Tak nie może być. O ogon też trzeba zadbać. Elektryczna miotełka na ratunek. Jedno przyciągnięcie i już ich nie ma. Imponujące. O, brokat! A gdyby tak? Brokatowy deszcz! Już prawie. Brokat jest zawsze w modzie, również na dnie morza. Teraz ostatnie szlify. Biżuteria! Jestem gotowa! Dziękuję ci, skrzynio. Wow! Wow!
Król potrzebuje królowej. O, muszla? Wydaje mi się, że coś słyszę. Czy to wychodzi z muszli? Wow, muszla rusza się i świeci. Co?
Witaj!
Rachel?
Hej, Timmy!
Wow, ledwo cię poznałem.
To chyba dobrze.
Szukam królowej. Zainteresowana?
<laughs> Jak najbardziej!
Wspaniale.
Hej! Nie! Savi jest najlepsza! To ona jest jedyną syrenią królową siedmiu mórz! Nie ma to jak świeżo wypolerowane łuski. No dobra, koniec na dzisiaj. Suchy ręcznik, proszę. O, muszę się wysuszyć.
Ręcznik cały przesiąkł.
Ona też jest syrenką.
Oj tam, ktoś to za mnie posprząta.
Mokre! Tylko nie w szkole!
Jesteś taka jak ja. Owszem, jestem syrenką. Ale na pewno nie taką jak ty. <laughs>
<laughs> Brit, ty też jesteś syrenką? Wow.
Nie, ja jestem jedyną syrenką w szkole. Britney do tego nędzna flądra. Uff.
O, poczekaj! Och, teraz jestem jak ryba bez wody. <laughs> Wstawaj! Muszę się wysuszyć. To trochę potrwa. W ogóle nie działa. Może papier toaletowy? Hej! O, za długi! Magiczna przemiana! Świetnie!
Britney, przepraszam za moje zachowanie. Gałązka oliwna? <laughs>
Może Savi nie jest taka zła. Coś jest nie tak. Cóż to takiego? Sprawdźmy. Zanurzę w wodzie. Co? Co ja jej zrobiłam? Że mnie tak nie znosi. <laughs>
To jej pokażę.
Nie spodziewałem się tego po tobie, Savi. Britney to miła dziewczyna.
Co? Wolisz ją niż mnie?
Zrobię się na bóstwo. Szybka droga do urody. Jeśli akurat coś jesz, smacznego. O, chwilka, czy to perła? O wow! Wycisnę wszystkie! Kto by pomyślał, że te pryszcze okażą się tak cenne? <laughs> Co by tu z nimi zrobić? A, zaraz, już wiem! A, naszyjnik! Taki sam jak ma Savi. Co się dzieje? O, wow! Wow! Jestem piękna! Cześć, Pete!
Wow, Britney, wyglądasz inaczej.
O, mam nowy naszyjnik.
Wow.
O, że co?
Olśniewająca.
Muszę coś wykombinować. Haha, niewinny prank. To będzie genialne.
O, cześć, Savi!
Cześć.
Moja spódnica się zmoczyła.
Zaraz zajedzie rybą.
Wodoodporne ubranie.
Wow. Chyba się zakochałem. <laughs> Dzisiaj sprawdzę wasze projekty.
Niech mnie Neptun świśnie. Hej, pomógłbyś mi z tym projektem?
Nie, Savi, miałaś na to calutki tydzień. Przepraszam.
I znowu się zarybiłam. Spójrz na mnie. Hipnotyzujące piękno, prawda? Oddawaj swój projekt.
Natychmiast, Savi.
Dzięki. Nie ma to jak korzystać z cudzej pracy. Dolewamy i BUM! <laughs>
Savi, doskonale, piątka z plusem.
<laughs>
Gratulacje, Savi. <laughs>
Zupełnie o tym zapomniałam. A, Savi, zrobiłabyś coś dla mnie? Dzięki.
Nie fajnie.
<laughs> O, słyszę miseczki D. Do dzieła. Aha.
Britney, jak tam twój projekt?
Już gotowe, proszę pana. Bip. Proszę zobaczyć, jak ładnie pływa.
Britney, to po prostu wspaniałe. Szóstka!
O, tak!
Ta żałosna makrela!
<laughs>
Ćwiczymy!
Hej, Savi, wpadniesz na tę imprezę?
Czemu nie?
Super!
O, siema, Pete.
Wybierzesz się ze mną na imprezę?
Właściwie to chciałem pójść z kimś innym.
Hej!
Hej.
Znowu ona?
Pusta.
<laughs> Pomogę ci! <laughs> Wystarczy odrobinka syrenniej magii. H2O z niczego. Fajne, co?
Wow, dzięki.
O!
Ale tu gorąco. Britney, nic ci się nie stało?
O, w porządku, powachluję cię.
Wow, dzięki, Brit.
O, ja też tak potrafię.
Wow, syrenki mają wiele zalet. Co? Co się dzieje? Przestań.
O, poczekaj, Pete, ja tylko chciałam pomóc. O, Britney!
Och, teraz ci się odpłacę.
Horoskop dla ryb. Odnajdziesz prawdziwą miłość. O, jaki uroczy ślimaczek! Nazwę cię Fluffy. O.
Hej, Brit, pomożesz mi?
<laughs> Cześć, Pete. Co słychać? <laughs>
Masz nowego przyjaciela. Wiesz może, jak się tego pozbyć?
Jasne. Nie ruszaj się, a Fluffy się tym zajmie.
Co robisz? Fuj, co to ma znaczyć?
No co? To tylko ślimaczek. Świetne na wypryski.
Zaraz, naprawdę zeszło?
O.
Wow, dzięki, Brit.
Głupi głupik! I to z moim chłopakiem!
Z chęcią. Następnego dnia.
Uwielbiam tę sukienkę. <laughs> Co za wspaniały dzień.
O, ładna sukienka, Britney.
O, dziękuję bardzo. Dostałam ją po babci. To wyjątkowa pamiątka rodowa jeszcze z...
O, chwileczkę. Tak, gadaj sobie.
Dostałam ją od księcia.
Fascynujące. Na razie, Britney.
O, <laughs> trzymaj się. Savi jest dzisiaj podejrzanie miła. O, nie, nie!
<laughs> Co za wstyd.
Muszę znaleźć. Ha? A. <laughs> Dla głupiej ryby śmieć, a dla sprytnej syrenki skarb. Szybka przemiana i...
How you like that? You gonna like that? Da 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 da.
Wow!
Nie! O! Pokażę ci, jak to się robi.
Savi.
O nie! O! Jak tobie się udało?
Nie martw się, Savi. Nauczę cię.
Dlaczego jest dla mnie zawsze taka miła?
Wow, Brit, wyglądasz bosko.
O, naprawdę? <laughs>
Przy okazji, chciałem podziękować za twoją pomoc.
Prezent z butiku dla syren? Wow! Dziękuję. I cała przyjemność po mojej stronie.
Pójdziesz ze mną na to przyjęcie?
O, naturalnie. A? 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 O, Pete, co za miła niespodzianka.
Super, do zobaczenia wieczorem.
Na razie. O! Jestem najpiękniejszą dziewczyną w całej szkole.
O, niezła sukienka, Britney. Też taką chcę. Będziemy jak bliźniaczki.
Ciekawe, czy Britney już...
Oszałamiający efekt. <laughs> Czuję się jak prawdziwa księżniczka.
Aż mi serce mocniej zabiło. Chodź no!
Może się czegoś napiję.
Masz, napij się! Sorki, widzisz, jestem tu z dziewczyną. Może być. Cześć, Britney.
O, Pete. Mm.
Savi?
<laughs>
A? Pete? O, Savi? O, jak mogłaś? <laughs>
O nie, tylko nie naszyjnik! O, Savi, maseczki tu nie pomogą.
Chcę być piękna, tak jak ty!
No dobrze, weź mój naszyjnik. Ugh, ty go bardziej potrzebujesz.
A, wyglądam prześlicznie. Będę najładniejsza w szkole.
Przepraszam, Sabi, ale kocham Britney. Chodźmy stąd.
O,
Poczekaj, już jestem piękna. O, zostawił mnie?
Siema, co powiesz na kilka rundek w basenie?
Okej.
Idziemy!